W sobotę dwudziestego szóstego września w Czarnym odbyły się uroczystości związane z intronizacją nowego króla Strzeleckiego Bractwa Kurkowego z Czarnego, którym ponownie został Ireneusz Czerniawski.
Witam Bractwa Kurkowe ze Szczecinka, Brus, Tczew, Chojnic oraz Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych Integracji Środowiskowej Szansa w Czarnym.
Zbiórkę na placu Jana Pawła drugiego zakończono wystrzałem armatnim, którego dokonał ksiądz proboszcz Włodzimierz Skoczeń. Następnie bracia Kurkowi wraz z zaproszonymi gośćmi przemaszerowali ulicami miasta, zmierzając do zabytkowego kościoła parafialnego. W kościele parafialnym odprawiona została uroczysta msza święta, w czasie której intronizowano nowego króla.
Księże proboszczu, proszę o odprawienie mszy świętej w intencji Strzeleckiego Bractwa Kurkowego w Czarnem oraz, a przede wszystkim o w intencji intronizowanego dzisiaj króla naszego bractwa Ireneusza Czerniawskiego.
Pozwólcie, że jeszcze raz bardzo gorąco powitam Was wszystkich w naszej parafialnej świątyni. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Cieszę się Waszą obecnością i w tej mszy świętej w sposób szczególny chcemy polecać Strzeleckie Bractwo Kurkowe Czarne wraz z jego nowo intronizowanym w dniu dzisiejszym królem, bratem Ireneuszem Czerniawskim oraz jego małżonką.
Czytanie z Księgi Lamentacji. Pozbawiłeś mą duszę spokoju. Zapomniałem o szczęściu i rzekłem: przepadła moc moja, ufność moja w Panu. Wspomnienie udręki nędzy to piołun, piołun trucizna. Stałe wspomnienia rozważa we mnie dusza. Biorę to sobie do serca, dlatego też ufam. Nie wyczerpała się litość Pana. Miłość nie zgasła, jest nowa i świeża co rano. Ogromna Twa wierność. Dziełem mi Pan, mówi moja dusza, czekam na Niego. Dobry jest Pan dla nie ufnych. Dla duszy, która Go szuka, dobrze jest czekać w milczeniu ratunku od Pana. Oto Słowo Boże.
A dalejże kozernicy, krzeszcie kurki u rusznicy, który postrzeli koguta, temu zabrzmi wdzięczna nuta. A kto kurka zabije, wiwat, król niech żyje. A dalejże kozernicy, wysypcie proch, wsypcie prochu do rusznicy, niech będzie suchy, siarczysty, posuwisty i strzelnisty. A kto kurka zabije, wiwat, król niech żyje. A dalejże kozernicy, wbijcie kulkę do rusznicy, niech będzie okrągluchna, smagła jak weselna druhna. A kto kurka zabije, wiwat, król niech żyje. A dalejże kozernicy, wyprawiajcie się do rusznicy, a gdy przyjdzie czubić Turka, popamięta pies na kurka. Bóg da, te bestyje król kurkowy zabije. Tymi słowami jednej z najstarszych piosenek braci kurkowych raz jeszcze serdecznie witam siostry i braci Strzeleckiego Bractwa Kurkowego w Czarnym, jak również wszystkich przedstawicieli zaprzyjaźnionych bractw wraz z pocztami sztandarowymi. Na czele pozwólcie, że tym razem wymienię poczet Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych Szansa. Wszystkich zgromadzonych na, na dorocznej uroczystości intronizacji Króla Kurkowego. Stało się to już tradycją, która barwnie wpisuje się w pejzaż naszej miejscowości. Każdego roku brać Kurkowa z tego miejsca pokazuje światu i Rzeczypospolitej, co czarne znaczy. Jak bardzo wasza służba, przywiązanie do tradycji, modlitwa, wasz patriotyzm Rzeczypospolitej są potrzebne w dzisiejszym pokoleniu. Pierwsze bractwa strzelców powstaje w miastach europejskich posiadających umocnienia obronne i fortyfikacje. W razie grożącego niebezpieczeństwa obrońcami miast byli sami mieszczanie zrzeszeni w korporacjach kupieckich i cechach rzemieślniczych. To wymagało systemu szkolenia obywateli we władaniu bronią i zaznajamiania ich z taktyką prowadzenia działań wojennych. Do przeprowadzenia ćwiczeń i organizowania samoobrony władze miast powoływały zatem bractwa strzeleckie, którym nadawały zazwyczaj znaczne uprawnienia i przywileje. Bracia szkolili także swoje umiejętności, urządzając coroczne zawody strzeleckie. Strzelano do celu będącego zazwyczaj wyobrażeniem tak zwanego dzikiego człowieka, alegorycznych i mitycznych figur dzikich zwierząt, ale głównie do wyobrażenia ptaka kura. Doroczne zawody odbywały się o tytuł najlepszego strzelca. Zwycięzca otrzymywał tytuł króla kurkowego. Obecnie bractwa prowadzą szeroką działalność społeczną, charytatywną, współfinansując wiele przedsięwzięć. W tę tradycję wpisuje się reaktywowana przed dziesięciu laty działalność Strzeleckiego Bractwa Kurkowego w Czarnym. Kultywowana jest tradycja Co roku dokonywany jest uroczysty wybór i intronizacja nowego króla kurkowego, połączone z przemarszem braci i sióstr z Placu Wolności do kościoła parafialnego. Nasi bracia kurkowi uczestniczą też w wielu innych ważnych wydarzeniach w mieście. Blisko współpracują także z innymi polskimi i europejskimi bractwami kurkowymi. Dzisiaj cieszymy się waszą obecnością w naszej świątyni. Witamy nowego króla kurkowego. Jego intronizacja dokona się uroczyście przed zakończeniem, przed zakończeniem tej mszy świętej. Będzie to nowa odsłona w działalności tego bractwa, które tutaj w Czarnem ciągle się odradza i tworzy. Teraz zawierzamy macierzyńskiej opiece Pani Jasnogórskiej nasze Bractwo Kurkowe, Kościół wszystkich Polaków, nie wyłączając nikogo. Zawierzamy jej każde polskie serce, każdy dom, każdą rodzinę. Wszyscy jesteśmy jej dziećmi. Niech Maryja będzie naszą przewodniczką w naszej codziennej pracy, szarej, żmudnej. Niech wszystkim pomaga wzrastać w miłości Boga i miłości ludzi, budować wspólne dobro Ojczyzny, wprowadzać i umacniać sprawiedliwy pokój w naszych sercach i w naszych środowiskach. Prosimy Cię, Jasnogórska Pani, Matko i Królowo Polski, abyś cały naród ogarnęła swoim macierzyńskim sercem. Dodawaj mu odwagi i ducha, i siły ducha, aby mógł sprostać wielkiej odpowiedzialności, jaka przed nim stoi. Matko nasza Jasnogórska, módl się za nami i prowadź nas, abyśmy mogli dawać świadectwo Chrystusowi, Odkupicielowi każdego człowieka.
Panie Boże, przyjmij nasze modlitwy, które do Ciebie zanosimy. Za Kościół Święty i papieża. Zachowaj Kościół swój święty od zła i utwierdź w swojej miłości. Strzeż i zachowaj papieża Franciszka. Niech Twoja opieka będzie dla niego mocą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za ojczyznę naszą. Boże, otaczaj opieką naszą ojczyznę. Zachowaj nasz naród od nieszczęść. Niech żyje w spokoju i dobrobycie. Oświeć umysły rządzących i zgromadzenia, które ustanawiają prawa. Niech wszystko rozstrzygają mądrze i sprawiedliwie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za parafian i wszystkich mieszkańców miasta i gminy Czarne. Obdarz ich, Boże, swą łaską. Spraw, aby żyli w jedności z Chrystusem dla Twojej chwały. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dzisiaj intronizowanego króla Strzeleckiego Bractwa Kurkowego w Czarnem, brata Ireneusza Czerniawskiego, jego małżonkę Beatę i członków jego rodziny. Obdarz ich niezłomną wiarą, żywą nadzieją i gorącą miłością. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich zgromadzonych w tej pięknej czarneńskiej parafialnej świątyni uczestników dzisiejszej uroczystości. Udziel nam wszelkiego dobra. Obdarz nas swym błogosławieństwem. Kieruj naszymi krokami zgodnie z Twoją Ewangelią. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Moi drodzy, teraz dokonam poświęcenia łańcucha, który zawiśnie za chwilę na szyi Króla Strzeleckiego Bractwa Kurkowego w Czarnem. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Panie, wysłuchaj modlitwy naszej,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Pobłogosław, Panie Boże, wszystkim tym, którzy te poświęcone rzeczy będą przechowywać albo ich używać. Niech pobudza ich do tego, aby w modlitwie do Ciebie się uciekali i Twojej pomocy szukali, i aby Tobie oraz bliskim coraz lepiej służyli przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pragnę ogłosić wszem i wobec, iż po przeprowadzeniu przewidzianych regulaminem ćwiczeń Królem Strzeleckiego Bractwa Kurkowego Anno Domini dwa tysiące piętnaście w Czarnym został brat Ireneusz Czerniawski. Pierwszym marszałkiem został Leszek Wilma, a drugim Manfred Rickemann. To wszystko do publicznej wiadomości podajemy, a niechby zaszczytem bracia obdarzeni ten honor godnie na sobie nosili i nam ku większemu pożytkowi rej wodzili, stając się wzorem szlachetności serc rycerskiego życia. Na wieczną rzeczy pamiątkę w Czarnym dnia dwudziestego szóstego września roku pańskiego dwa tysiące piętnastego. A teraz proszę brata Hetmana o uczynienie swojej powinności.
Ten oto przechodni łańcuch przekazuję królowi Anno Domini dwa tysiące piętnaście. Noś go z honorem i dbaj o niego zawsze i wciąż. Wiwat król! Wiwat! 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 Ponieważ król i królowa panują nam drugi rok, pamiątkowe za ubiegły rok łańcuchy też pozwolę sobie wręczyć, ale najpierw królowi.
Gratuluję.
Królu bardzo proszę przyjąć skromny podarunek od pierwszego króla okręgu, Bractwa Kurkowego Szczecinka i bractw kurkowych naszych. To bardzo proszę umieścić, mam taki zamiar na strzelnicy, niech ta strzelnica będzie jakimś wzorem w chrześcijaństwie. Bardzo proszę. A tu dostaną niektórzy w prezencie, mam takie piękne, wykonane krzyżyki.
Ja pozwolę sobie jeszcze złożyć najserdeczniejsze życzenia bratu Kurkowemu Anno Domini dwa tysiące piętnaście, bratu Ireneuszowi, jego małżonce o wielkim sercu. Życzymy owocnego królowania przez następny rok.
Dziękuję.
Ku pożytkowi całego Bractwa Strzeleckiego w Czarnym. Szczęść Boże.
A ja mam jeszcze komunikat. Rada Starszych Strzeleckiego Bractwa Kurkowego w Czarnym postanowiła uhonorować księdza proboszcza medalem okolicznościowym z okazji dziesięciolecia naszego bractwa.
Bardzo dziękuję za to szczególne wyróżnienie. Naprawdę czuję się wzruszony. No i postaram się nie zawieść na nadziei, które Bractwo Kurkowe pokłada w mojej osobie. Serdecznie Bóg zapłać.
Po zakończeniu mszy świętej uczestnicy uroczystości zebrali się przed kościołem parafialnym. Tam nowo intronizowany król Strzeleckiego Bractwa Kurkowego z Czarnego, Ireneusz Czerniawski, dokonał wystrzału armatniego, po którym przyszedł czas na wspólne grupowe zdjęcie na tle zabytkowej świątyni. Następnie bracia Kurkowi i ich goście ponownie przemaszerowali ulicami miasta, kierując się na plac Jana Pawła drugiego. Stamtąd odjechali na teren strzelnicy Czarnieckiego Bractwa, gdzie odbyły się dalsze uroczystości związane z intronizacją.
Pierwszego króla zachodniopomorskiego proszę do armaty.
Hej, bracia wraz z szeregiem brońcie broni, a z piersi naszej żywy stanie mur. Jak ojców honor, tak polskie dziś zasłoni, z braterskich strzelb piorunów gromki chór. Szarsk strzelców zastęp wnet gotowy, by za ojczyznę święty ruszyć bój. Obrońców ziemi wzbudzi zapał nowy i mundur
Jeszcze mamy do wręczenia zaległy łańcuch dla królowej, dla królowej Anny.
No, dzięki.
No i król wręczy marszałkom. Jest jeden obecny z tej kadencji, jeden z poprzedniej kadencji. Także zapraszamy brata Henryka. To jest zaległość.
Zaczynamy od marszałka. Marszałku, raz gratulacje.
Dziękuję.
To był mój marszałek tamten, mój był tamten.
Dzięki. Tak.
No gdzieś mi się w boju zaginął.
No i właśnie, no i nie zdążyliśmy wcześniej wręczyć.
Ale ostracony będzie.
Ale odnalazł się. I gratulacje.
Nowo intronizowanemu królowi gratulacje osobiście złożył burmistrz Czarnego Piotr Zabrocki.
Pozwolę sobie złożyć gratulacje królowej i królowi. No, jako gawieć nie mogłem się dopchać, także teraz, teraz królowo gratuluję. Królu, panujcie nam tutaj łaskawie.
Burmistrz Piotr Zabrocki skierował także kilka słów do zebranych.
Historia bractw strzeleckich sięga odległych czasów. Myślę sobie, że jesteście takimi godnymi reprezentantami bractw strzeleckich, które w historii zapisały się w historii państwa polskiego. Ja osobiście życzyłbym sobie, abyście byli jak Michał Wołodyjowski, polski rycerz znany z, z opowieści Sienkiewicza. Chciałbym, aby tak jak on i wy byliście jego następcami i godnie służyli ojczyźnie, ojczyźnie Polsce, ale i ojczyźnie w tym mniejszym wymiarze, ojczyźnie, czyli naszej gminie i każdej gminie, z której pochodzicie i powiatu, z którego pochodzicie, abyście pokazywali się, istnieli i tradycje kultywowali. Dzisiaj jest szczególny czas, aby pokazywać naszą polską, rodzimą tradycję, abyśmy czuli, że jesteśmy godnymi reprezentantami naszych przodków. Powinniśmy być dumni. Ja jestem dumny, że taka uroczystość odbywa się po raz kolejny w Czarnem, że mamy nowego króla, że Państwo chętnie przyjeżdżacie, więc sam chociażby przemarsz po ulicach naszego miasta już wszedł do tradycji. Za to Wam dziękuję. Oczywiście dziękuję wszystkim, którzy przybyli.
Dziękuję za to, że będziecie się dobrze bawili i celnie strzelali. Życzę owocnych, owocnego zbierania nagród i zabierania tarcz. Oczywiście tutaj, żeby nie było tak, że jedno bractwo wszystkie zabierze. Także życzę tego Państwu w imieniu samorządu naszego gminnego i mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Kiedy oficjalne wystąpienia dobiegły końca, goście mogli osobiście pogratulować królowi i złożyć mu życzenia.
Królowo, tu jest też coś dla ciebie, zobacz. O, <laughs> Dla królowej. A tu jest dla, do podziału. No Z najlepszymi życzeniami.
Ważnym elementem obchodów intronizacji był turniej strzelecki, w którym rywalizowali między sobą bracia kurkowi z różnych bractw. Zanim jednak przystąpiono do strzelań, omówiono ich zasady oraz względy bezpieczeństwa.
Tradycyjnie, chociaż i z obowiązku przede wszystkim chyba, pragnę przypomnieć o warunkach bezpieczeństwa. Za tym płotkiem, który oddziela nam tą część bojową strzelnicy od tego zaplecza kulturalno-rozrywkowego, tam po prostu już należy zwrócić szczególną uwagę na to, co robimy, co się dzieje, co robią inni. Tam, gdzie jest broń, tam należy również liczyć się z tym, że może stać się jakieś nieszczęście. Teraz same strzelania. Strzelamy do pięciu tarcz. Tarcza y, pierwsza zacznę, niech to będzie ta, bracka, tarcza bracka.
Bracka, po kolei, bracka.
Tutaj strzelamy z pistoletu z, boczne, z bocznym zapłonem, tak? Y, trzy strzały, najlepszy wynik, najlepszy wynik, nie ma po prostu finałów, najlepszy wynik, czyli najbliżej y, strzały, najbliżej środka tarczy yy, będzie decydowało o zajętym miejscu. Czyli nie ma finału w tym tarczy brackiej.
Tarcza, tarcza króla.
Tarcza yy, króla. Yy, tarcza króla to jest z karabinka sportowego, broń oczywiście, jeżeli ktoś ma swoją, proszę bardzo. Tarcza króla, strzelamy do tarcz papierowych, które otrzymacie tam yy, przy wnoszeniu opłat, tak? I które będę przypinał osobiście. Yy, trzy strzały, pięć osób wchodzi do finału lub sześć, jeżeli szósta ma taki sam wynik, czy tam siódma osoba jak piąta. Kolejna tarcza przewodniczącego Rady Miejskiej pana Adama Breska i wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Czarnem pana Tadeusza Żyły.
Przewodniczącego i wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej.
Warunki oczywiście te same jak poprzednio, czyli pięć osób finał i po jednym strzale w serii finałowej. Następna tarcza.
Tarcza sponsora Exim.
Tarcza sp- sponsora Exim C, tak, brata naszego Pawła Kowalaka.
Łoża Andrzej, znowu mylę, Paweł, tu jest.
Tutaj strzelamy również z karabinka i zasady są te same jak przy pozostałych karabinkach. Trzy strzały, pięć finałów Osób.
I brąz.
I ostatnia tarcza sponsora Brongaz, brata Bronisława Ławeckiego.
Sędzią głównym się
Tutaj strzelamy z pistoletu T T, z T T-ki popularnej i również tak jak przy pistolecie z bocznym zapłonem nie ma finałów, trzy strzały, najlepszy, najlepsze w hierarchii, takie zajmują miejsce.
W strzelaniu o tarczę króla zwyciężył Andrzej Gwizdała z Czarnego przed Zbigniewem Lemiechem z Wejherowa oraz Zbigniewem Lękaufem ze Szczecinka. Tarczę bracką wystrzeliła Aldona Sambor-Sochaczewska z Kościerzyny, która wyprzedziła Pawła Jarocińskiego ze Szczecinka oraz Zbigniewa Lemiecha z Wejherowa. Andrzej Gwizdała z Czarnego zdobył także tarczę przewodniczących Rady Gminy Czarne. Na drugim miejscu w tym strzelaniu był Paweł Kowalak z Czarnego, a na trzecim Zbigniew Lemiech z Wejherowa. Strzelano również o tarcze sponsorskie i tak tarczę Exim C wystrzelił sobie Ryszard Pociński ze Szczecinka, a tarczę Brongas Grzegorz Brondys ze Szczecinka. W strzelaniu młodzieżowym najlepiej wypadł Jacek Sitek przed Wiktorią Gwizdała i Adamem Frutakiem. Na zwycięzców poszczególnych strzelań czekały cenne nagrody rzeczowe.